Alkoholiczką. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Może zacznę tak, że pierwszy raz alkohol spróbowałam, jak miałam 15 lat i to było na takim rodzinnym spotkaniu. Mój wujek mi wlał tam trochę domowego wina. To były imieniny mojej babci, ale wtedy to nie było takie nic złego. Ja nie wiem, nie pochodzę, w mojej rodzinie nie było chorych na alkoholizm osób. Moja mama, mój tata, oni nie mieli problemów z alkoholem. Ten alkohol był w domu, ale właśnie on się tam pojawiał tylko przy takich okolicznościach, tam jakieś imieniny, urodziny, coś takiego. Natomiast ja ten pierwszy raz, jak wypiłam alkohol, to poczułam się taka ważna, dorosła, doceniona. I ja później już zawsze tego alkoholu szukałam. I w liceum, z tym, że to były, już nie było, nie kończyło się na jakiejś tam małej ilości wina, tylko to były jakieś tam piwa wypijane, no takie, nie będę tutaj mówić tam dokładnie, jakie tam alkohole piłam, bo to nie jest w tej chwili ważne. To się tak rozkręcało przez lata, oczywiście nasilało się, alkoholu było coraz więcej, ta tolerancja moja była większa na alkohol, alkohole mocne i tak dalej. Zaczęłam pić. To było później też takie picie weekendowe, od weekendu do weekendu, cały tydzień praca i opieka nad dziećmi. Mam dwóch synów i <clears throat> dorosłych, takich po 30 i taką 11-letnią córkę. Muszę powiedzieć, że ona jest niepełnosprawna, bo to jest takie, w tym czasie jak ja ją urodziłam, różnica między moim młodszym synem a nią jest 20 lat. Ta moja choroba alkoholowa, ona taka była w takim pewnym momencie w takiej jakby równowadze. To było ciągle takie weekendowe to picie. Natomiast jak urodziłam moją córkę, <coughs> Ja byłam z nią w domu cały czas. Musiałam ogarnąć różne rehabilitacje, zajęcia takie, ale wieczory, ponieważ mój mąż jeździ tirem i nie ma go, jest w domu raz na 3 tygodnie. Ja miałam ten komfort picia taki duży, bo wcześniej to tam zawsze dostawałam takie sygnały, że już dosyć, idziemy do domu, coś takiego. Oczywiście ja nigdy nie chciałam, ale w tym okresie właśnie, to był taki najgorszy mój okres, w tym czasie jak byłam tak jak no sama w tym domu i z tą moją córką, także te wieczory to już się upijałam. Mieszkał z nami co prawda mój młodszy syn i on mi zaczął już tak potem konkretnie mówić, że ja mam coś robić ze sobą, bo tak nie może być dłużej, jeżeli on przychodził z pracy gdzieś tam wieczorem, a no ja spałam na stole, nie? I no takie różne tam, wiecie, różne rzeczy się działy. Ja sama widziałam, że ja już nie chcę. Miałam tą butelkę piwa przed sobą i po prostu mówiłam, po co ja to otwieram, ja nie chcę pić, a tak jakby, nie wiem, jakbym z jakiegoś automatu działała, po prostu otwierałam, wypijałam jedną, drugą, następną, aż zasypiałam. I w pewnym momencie już mój syn powiedział, że albo coś z tym zrobisz, no bo tak nie może być dalej i powiedział to z takim, nie z krzykiem, nie ze złością, tylko to pamiętam, był Dzień Dziecka i on <laughs> mówi, takie duże dziecko moje, dorosłe, mówi do mnie, że zrobimy tak, że przez miesiąc nie będziemy pić w ogóle alkoholu, że on będzie mi w tym towarzyszył, że razem, że taki prezent na Dzień Dziecka. I ja się zgodziłam, dobrze. Wytrzymałam tydzień i on zobaczył, że ja piję i jak tam przyszedł skądś, że tam miałam piwo otwarte i on mówi, no i co, miał być prezent i nic. Ja wiem, że nie wytrzymałam. I on wtedy też usiadł się koło mnie, taki wielki chłop, młody mężczyzna i mówi do mnie, że to już mam robić co chcę, bo już nie daję rady. I on to powiedział takim, to było dla mnie bardzo takie ciężkie i do dzisiaj, jak to przypominam sobie, to to jest bardzo takie trudne to przeżycie, bo to był taki naprawdę wstrząs, nie?
I wtedy postanowiłam, że rzeczywiście coś zrobię, wiedząc, że u nas tutaj jest grupa AA. Ja o anonimowych alkoholikach, o sponsorowaniu, o takich rzeczach, o 12 krokach ja wiedziałam, pijąc przez te lata, ale bardzo się bałam tego, po prostu czułam taki lęk, żebym się mogła nazwać alkoholiczką, że ciągle to też gdzieś tam oddalałam, że ze mną nie jest tak źle, że przecież ja gdzieś tam nie leżę, tam, no tak jak inni, tam gdzieś czy pod sklepem nie piję, no <laughs> pod sklepem też się zdarzało, tylko że było tam miejsce takie było wyznaczone, taki ogródek, także tam pod sklepem. Ale nigdy nie byłam, szliśmy razem z mężem, takie to było, że tam w niedzielę czy w sobotę, no tak to wyglądało. Takie niby kulturalne picie. Oczywiście ja się potem dopijałam w domu, bo to nigdy, nigdy, nigdy nie upiłam się tak na zewnątrz. Ja zawsze się potem dopijałam w domu jeszcze. No i tak to wyglądało, że ja po prostu już zgłosiłam się mówię, pójdę tam, pójdę na tą grupę. Rozmawiałam jeszcze z terapeutką, która tam przyjeżdża, najpierw z nią właśnie. I wcześniej takie miałam też jeszcze doświadczenie, rok przed podjęciem tej decyzji słyszałam u nas w kościele właśnie świadectwo innej alkoholiczki i tej terapeutki. Ja przez ten rok jeszcze piłam, ale już wiedziałam, że mogę się tam zwrócić o pomoc, nie? To było tak, że na takiej zasadzie, że jeszcze trochę, jeszcze i później przestanę, jeszcze trochę, później przestanę. No w końcu nadszedł ten dzień i ja się skontaktowałam z tą terapeutką, umówiłyśmy się na rozmowę i ona mówi, że ona w ogóle myślała, że ja przyszłam po pomoc do swojego męża. Ja mówię, że nie, że ja mam problem z alkoholem, bo opowiedziałam jej, jak piję, jak to wygląda. <clears throat> No i ona powiedziała, że to od dzisiaj nie pijesz. I tutaj są meetingi, a możesz tam pójść i będziesz zaopiekowana. No w tym dniu akurat jeszcze nie poszłam, bo opiekę nad moją córką tak miałam tak ustaloną na 2 godziny, ja nie wiedziałam, jak to będzie wyglądało. No i obiecałam, że będę za tydzień. I kolega, który przyszedł na meeting, wtedy no nie był jeszcze moim kolegą, nie, zupełnie obcym człowiekiem, on mówi, to nie obiecuj, tylko bądź. No i byłam, porozmawiałam z moimi synami, czy będą się opiekować w tym czasie moją córką. Tak, oni bardzo mi pomagali.
Jeden przyjeżdżał prawie 40 kilometrów, żebym ja mogła iść na meeting, jak drugi nie mógł. Także w tym początkowym okresie oni mi bardzo pomagali i widzieli, cała rodzina w ogóle, bo też mojej szwagierce pamiętam, że powiedziałam i ona też mówi, to bardzo dobrze zrobiłaś, nie? Także to takie było dla mnie duże wsparcie w rodzinie. Miałam i mam, ale poszłam na tą grupę, to wszystko, wiecie, poprosiłam o pomoc, dostałam takie zalecenia, że mam przychodzić na meetingi i będzie wszystko okej. No ja to wszystko robiłam, nie piłam. Od tego czasu rzeczywiście ta łaska od Boga, tą łaskę dostałam, zabrał mi Pan Bóg tą obsesję w sumie od pierwszego tego dnia, jak postanowiłam coś zrobić ze sobą. I do dzisiaj to jestem trzeźwa, to już jest prawie 5 lat. Ale może wrócę jeszcze do tego, no chodziłam na te meetingi 1,5 roku i ja się czułam coraz gorzej. Ze mną było bardzo źle. Ja się denerwowałam, tutaj rozdrażniona, nerwowa, wszystko mi przeszkadzało, nie wiedziałam, co się ze mną dzieje w ogóle. Dopiero później porozmawiałam z kolegą, on mówi, on był w tym czasie na terapii, gdzieś tam jakoś tak kontakt przez Messengera i on mi powiedział, że ty jesteś na głodzie, nie? Ja mówię, no to jakoś tak wiem, może faktycznie tak sobie myślałam. To było też, wiem, że przed świętami wielkanocnymi tutaj mieliśmy mieć gości takich ważnych dla mojego syna, bo jego przyszli teściowie, mieli przyjechać. Ja się bardzo denerwowałam jeszcze dodatkowo tym wszystkim. No i tak sobie myślałam, ale cały czas mi gdzieś ten sponsor chodził po tej głowie, że ja powinnam, że te kroki to nie, że tylko to czytanie, ale ja muszę coś zrobić z tymi krokami, tylko tu już nie wiedziałam dokładnie co, jak to zrobić. Ale zadzwoniłam do jednej z dziewczyn i mówię, słuchaj, ja potrzebuję sponsorki, ja muszę zrobić ten program tych 12 kroków. I rozmawiałam z nią i ona mówi, to pamiętam, była niedziela, że to ona podzwoni. Dała mi numer telefonu do swojego kolegi, który on tam dzwonił do innej z dziewczyn.
No i takim sposobem, takim łańcuszkiem dostałam numer do mojej sponsorki obecnej i poprosiłam ją, powiedziałam jej, co się ze mną dzieje, opowiedziałam jej, jak to wygląda, jak te wszystkie nerwy, że ja nie wiem, co się ze mną dzieje, ale ja ją proszę o program, bo wiem, że tak trzeba, że to muszę coś zrobić. I ona się zgodziła i ja ten program zaczęłam robić. Zaczęłam od sugestii w ogóle. I tak jak powiedziała, zapytała mi się, czy ja chcę wszystko zrobić, żeby być trzeźwym i żeby ten program zrobić. Ja powiedziałam, że wszystko zrobię, oprócz skoku z okna, bo mam małe dziecko. Tak jeszcze zażartowałam, ale byłam naprawdę bardzo zdesperowana. I zaczęłam od sugestii, które już od pierwszych dni zaczęło się tak, że one porządkowały moją głowę. Ja już nie byłam aż tak nerwowa, że to ja się poczułam pod opieką, że nie jestem sama z takim tym moim wariactwem, że od razu telefony do innych alkoholiczek i usłyszałam od dziewczyn, nie, no to tak jest, spokojnie, ja też tak miałam, to przejdzie, to wszystko będzie, zrobisz program, to będą jakieś tam, nie wiem, ta szalona głowa będzie coraz mniej szalona. No i ja tak słuchałam i nabierałam takiej otuchy i robiłam to, co mówiła, co mi sugerowała moja sponsorka. Właśnie te sugestie dla mnie takie, ten początek był bardzo ważny, przez to, że zaczęłam uporządkowywać, mówię, to moją głowę, to moje życie takie, mój dzień był wzięty w takie ramki i mówię, i to mi dawało bezpieczeństwo takie. Później przeszłyśmy oczywiście do czytania tych kroków. Ja byłam też niecierpliwa, bo ja już chciałam czytać te kroki, chciałam zrobić ten program. I pamiętam, że doszłyśmy do kroku czwartego. Wypisałam wszystkie swoje urazy, lęki. Spojrzałam na to wszystko No i po prostu zamarłam, bo to ja jestem <laughs> w tym wszystkim. Takie urazy gdzieś tam sprzed lat, które gdzieś tam do rodziców miałam jeszcze jako dziecko, tam to wszystko tak do innych ludzi to wszystko wypisywałam i one mi się, to co w mojej głowie urosło do wielkich krzywd, które niby moi rodzice, <clears throat> ja uważałam, że oni mi robią taką krzywdę wielką, bo nie są takimi rodzicami idealnymi, nie są takimi rodzicami, nie wiem, w tej swojej naiwności takiej, ci moi rodzice mieli być tacy cukierkowi, nie wiem, jak z amerykańskich filmów. I tutaj w tym czwartym kroku wyszło bardzo, jaka ja jestem niedojrzała w wieku tam 50 lat. To było dla mnie takim, no, po prostu szokiem ten, jaka jestem samolubna, ten egoizm, to wszystko, no takie zachowania w ogóle takiej nastolatki, która tupnie nóżką, ojej, bo mi się nie podoba i ma być po mojemu. Jak ja zobaczyłam siebie w tym czwartym kroku, nie miałam oporów, żeby opowiedzieć to, rozmawiać na ten temat z moją sponsorką. Ten piąty krok właśnie on, ja tak chciałam być trzeźwa, tak bardzo chciałam to, żeby to moje zachowanie było inne, żebym ja tutaj nie raniła moich bliskich, bo mój mąż to już mówi, przy tobie to ja już nie wiem, jak ja mam oddychać. To takie jedno tylko jego powiedzenie, bo ja tak wariowałam, że ja naprawdę byłam gotowa zrobić wszystko i robiłam wszystko, żeby się wyzwolić z tego, żeby ten Pan Bóg mi zabrał te wariactwa. I ten piąty krok właśnie też, jak ja to wszystko opowiedziałam mojej sponsorce i ja mówię, że i to też było inaczej, jak to miałam napisane na kartce, to już zaczęło się coś dziać, jak ja zobaczyłam to wszystko, że wiele, wiele rzeczy to jest to straszne takie głupie jakieś te zachowania, ale dopiero to wybrzmiało, jak ja opowiedziałam to te wszystkie sprawy, jak poruszyłam to, jak mówiłam. Nie umiem teraz określić, czy było mi jakoś trudno, czy chyba nie, bo po prostu ja chciałam naprawdę, tak bardzo chciałam to zrobić, tak wszystko tak, jak ma być, to gdzieś tam też ten perfekcjonizm, ale wiem, że jak zrobiłam ten piąty krok, może gdzieś tam podświadomie się trochę go bałam, ale wiem, że nie rozmawiałam chyba z innymi na takie tematy właśnie, nie słyszałam, że o, ten krok jest trudny, tu coś tam. Nie miałam takich doświadczeń. Po prostu robiłam. Robiłam tak, jak powtarzałam, to, co mi mówiła moja sponsorka. Poczułam też taką ulgę, bo dla mnie te zrobienie, tak, ja tak mówię, to zrobienie tego programu, ten początek, to była taka właśnie takie oczyszczenie się takie z tej przeszłości i ten nowy początek. Zrobiłam te wszystkie kroki, wiadomo, krok 10, 11 robi się codziennie, 12, niesienie tego posłania, życie według tych zasad. No i okazuje się, że program się wcale nie kończy, tylko robię go dalej, robię kroki. Piąty krok to jest tak jakby, nie wiem, połączony z 10, z 11, no bo natychmiast robię tą inwenturę codziennie i jeżeli coś tam się dzieje, no to dzwonię do mojej sponsorki. I już tak też z takim spokojem opowiadam, co się dzieje, rozmawiamy. I dla mnie jest też niesamowite to, że moja sponsorka jednym zdaniem potrafi pokazać mi, co się ze mną dzieje. To jest dla mnie coś niesamowitego. Ja jej mówię, a ona mówi, słuchaj, a czego nie robiłaś? No i okazuje się, że gdzieś tam, nie wiem, nie dzwoniłam do dziewczyn na przykład. Albo na początku to było, może tam gdzieś omijałam meeting, nie? No właśnie. Często mi też początki takie też były, że zadawała mi pytanie, Bóg jest dla ciebie wszystkim czy niczym? No wszystkim. No to nie ma zmartwień. I to też działa cały czas u mnie. Jak się denerwuję, bo to nie jest tak, że ja teraz tak zrobiłam ten program, rozliczyłam się z tą moją przeszłością, z moją stroną. To było dla mnie też jeszcze może tak trochę to chaotycznie, ale dla mnie było ważne to, że ja Nie skupiam się na tym, że ktoś tam mi zrobił krzywdę w mojej głowie. Potem się okazało, że to wcale nie były jakieś takie te krzywdy, takie, nie wiem, no, rzeczywiste, że ja wiele, wiele tych urazów, które wypisałam, czy lęków, to one po prostu były wyolbrzymione przez moją głowę, przez chorobę. I tu też takiej doznałam tej ulgi i chyba się zaplątałam trochę. Znaczy, <laughs> no chodzi o to, że ten program cały czas robię i że on nie jest, że jest do zrobienia i dalej koniec, bo chyba na początku miałam takie wrażenie, że szybko zrobię te kroki, no i teraz to już będzie tak super. No ale nie jest tak super, bo życie jest życiem. O, <laughs> teraz wiem, co chciałam powiedzieć, że życie jest życiem i nie jestem idealna. Jeszcze też zdarza mi się gdzieś tam krzyknąć na męża, czy na córkę, czy zdenerwować się, ale dla mnie najważniejsze jest to, że raz, że potrafię przyznać to, że ja się zdenerwowałam i dlaczego, potrafię siebie obserwować. Tego się nauczyłam. Nie winię od razu całego świata, tylko patrzę na siebie. Gdzie coś ja tam, nie wiem, zawaliłam, czy źle zrobiłam, może to tak czegoś tam nie zrobiłam. O. Także dla mnie jest to ważne, że nie skupiam się na tym, jak mi jest źle, czy na użalaniu się nad sobą, a jak już, to bardzo krótko, tylko od razu przechodzę właśnie ten krok 10, robię tą inwenturę, co, jak to wygląda i to pomaga mi nie szaleć, nie obwiniać, nie robić awantur, tak jak kiedyś. To jest dla mnie takie bardzo, no bardzo ważne w tym programie. No chyba, nie wiem, to wszystko, bo ten program robię po prostu cały czas. Nie ma tak, nie ma czegoś takiego, że to jest skończone.
Staram się też służyć wspólnocie tak jak mogę, ponieważ bardzo dużo korzystam z meetingów online, które są dla mnie wielkim błogosławieństwem i bardzo dziękuję za nie Bogu, bo mam teraz mniej mogę uczestniczyć w meetingach stacjonarnych, ponieważ moi synowie już mają swoje rodziny, nie mogą tyle czasu poświęcić na opiekę mojej córki, żebym ja mogła tam jechać co tydzień na meeting. Staram się być zawsze na stacjonarnym, jak mój mąż przyjeżdża. Wtedy jest łatwiej. Mam podopieczne, przekazuję ten program. Chociaż czasami też się boję, żeby to zrobić dobrze. No to też proszę Boga i modlę się, żeby mi pomagał, żeby był ze mną w tym. Oprócz tej modlitwy rano na kolanach, no to w sumie zawsze jak gdzieś odczuwam jakiś nawet mały lęk czy obawy, to wołam do mojego Boga, żeby był ze mną, żeby mnie poprowadził, żeby coś zrobił, bo ja nie wiem, co mam robić, żeby mi powiedział, nie wiem, jakąś dał myśl. <laughs> Tak jak jest tutaj w naszej książce napisane, często jest tak, że tą odpowiedź znajduję albo na meetingach, albo w jakimś telefonie, czy w jakiejś spikerce. Staram się mieć taką głowę otwartą na tego mojego Pana Boga i co jest dla mnie ważne, że ja zaczęłam, bo w Boga wierzyłam i ja się modliłam, żeby On mi, że ja już nie chcę pić, że ma coś zrobić, ale ja liczyłam na cud, nie wiem, że Pan Bóg dotknie mnie i to wszystko się odmieni. Dostałam taki cud w postaci wspólnoty, ale dopiero jak pamiętam, to jeszcze tak trochę chaotycznie wrócę do samego początku, jak zawołałam do Boga, że dobra, to niech mi da albo jakiegoś człowieka, albo jakąś terapię, cokolwiek, żebym przestała pić. No i wtedy tak jakby to zadziałało, nie wiem. Ten Pan Bóg odpowiedział. No i w taki sposób ta moja droga przebiega cały czas. Pełnię też służby na grupach, na spotkania na grupie spotkania u Billa prowadzę meetingi, jestem kolporterem, jeżeli chodzi o służby, i prowadzę meetingi na niedzielnych meetingach grupy Świat Głuchy i Słabosłyszący.
No i to by było chyba tyle. Bardzo dziękuję jeszcze raz za to, że mogłam się podzielić, że mnie zaprosiliście. To też jest wynikiem programu, że uczę się dziękować, a nie uważam, że wszystko mi się należy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, Ada.